Hejka, z tej strony Maja Maj, prosto z podróży. Tym razem nadaję do Was z Reykjaviku, gdzie mieszkam na co dzień. Słuchajcie, dziękuję Wam za tak fantastyczny odbiór. Cieszę się, że mogę towarzyszyć Wam podczas podróży z pracy, do pracy, podczas wieczornego chillaxu czy porannej kawy. No niezmiernie mi miło i cieszę się, że ta forma WhatsAppowych niedługich wiadomości przypadła Wam do gustu. Ja też czuję się jakoś w tych krótkich formach najlepiej. Czuję, że znaleźliśmy wspólny język i no, jest fantastycznie. Dzisiaj opowiem Wam, jak pracę w social mediach zamieniłam na pracę w hotelu. Kiedy skończyły się wszystkie moje dotychczasowe współprace z polskimi markami, a później okazało się, że ta islandzka firma, w której miałam pracować, jednak nie podpisze ze mną umowy, trochę się załamałam i pomyślałam, okej, to co ja teraz mam robić? I oczywiście wysyłałam CV do wielu miejsc. Były to miejsca głównie turystyczne, bo tam poszukiwali content kreatorów, ale nikt nigdy mi nie odpowiedział, więc wjechało mi takie dołowanie się trochę, że oh my god, to ja jednak nie jestem, ja nie jestem okej, nie jestem dobra. No, zaczęłam w ogóle podważać swoje zdolności, no dołować się na maksa. Mówiłam Wam, że no jakby to kierowanie myśli w złym kierunku to był mój taki, to była moja codzienność. Teraz jest inaczej, ale no pracowałam nad tym prawie pół roku, żeby jakoś ułożyć to sobie w głowie, bo pomyślałam sobie, no nikt mnie nie chce, nikt mnie nie chce. I to nie było przyjemne. Natomiast pewnego dnia Miro powiedział, że idzie do Canopy by Hilton. To jest taki piękny, butikowy hotel w centrum Reykjaviku, w którym kiedyś, kiedyś 4 chyba lata temu, czy 5, pracowałam jeszcze jednocześnie z pierwszą marką, którą już obsługiwałam jako freelancer. Więc byłam taka jedną nogą na freelancie, jedną nogą jeszcze w normalnej pracy, bo nie wiedziałam, czy da się z tego wyżyć. Potem się okazało, że tak i porzuciłam Canopy, byłam tam tylko chwilę. Natomiast miałam super wspomnienia, no i nawiązały się różne fajne znajomości i potem Miro jako Icelandic Roamers, bo my mamy taką firmę turystyczną, robimy prywatne wycieczki naszym Defenderem, Powderem, którego również możecie podziwiać na Instagramie. On jest już tutaj dość znany na Islandii, więc bardzo się śmiejemy, że ma większy fame niż my. No i Miro no miał tam jakiegoś deala z menadżerem, mówi, to chodź, pójdziemy razem, pójdziemy sobie na spacer. Mówię, dobra, lecimy. No i wylądowaliśmy w tym Canopy by Hilton, spotykamy się z menadżerem, on jest Chorwatem, on na imię Hrvoje, to jest taka super bubbly person, on jest super ekstrawertykiem, wszędzie go pełno, jest bardzo wesoły. I on tak podchodzi do mnie już po rozmowie z Miro i mówi, Maja, a ty jak się masz, jak się czujesz? I mówię, że wiesz co, no czuję się bardzo źle, rzuciłam moją pracę i w sumie ja kochałam to, co robię, ale bycie tym odtwórcą mnie strasznie zmęczyło i no i ta cała historia, którą opowiadałam Wam. I on mówi do mnie, Maja, no to chodź do nas, to wróć do Canopy. I ja mówię, gdzie? Ja teraz jestem już mamą, ja nie mogę pracować 12 godzin na dzień, 2, 2, 3, wiecie, tam <laughs> jest crazy lifestyle w takim hotelu. Więc no byłam totalnie na nie. Myślę sobie, nie, no nie odnajdę się tam znowu, że nie czuję tego, nie chcę. A on mówi, okej, mam dla Ciebie taką fajną opcję, ja teraz nie będę już tak często na front office, muszę iść na back office, więc możesz wziąć takie stanowisko od poniedziałku do piątku, od 8 do 13.
No i ja nadal kontynuuję, że nie, chyba tego nie czuję, chyba tego nie wezmę. Skończyliśmy rozmowę, wróciliśmy z Miro do domu, ja sobie tak przetrawiałam i mówię do Mira wieczorem, wiesz co, nie no, ja przecież mam wrócić do pracy do hotelu, że to jest taki, wiecie, trochę downgrade, że ja już to robiłam i że czemu mam robić krok w tył. Oczywiście te wszystkie czarno, negatywne myśli, więc tam się zaczęło, jechane i skrobane. I cały czas sobie wrzucałam, jak to będzie beznadziejnie i dlaczego, że przecież ja bym chciała tworzyć, a jak ja mam tworzyć, jak ja będę pracować w hotelu, no i cała ta oczywiście wielka masakra spadła na mnie ponownie i się znowu zdołowałam, <laughs> zamiast szukać pozytywów. Ale Miro, człowiek zen, mówi do mnie: Maja, dlaczego nie pomyślisz o tym w dobry sposób? Przecież Canopy to było miejsce, które lubisz. Przecież Canopy jest też śliczne. Ja lubię bardzo ładne rzeczy. Ja w ogóle, no jestem taka estetyczna kobieta. <laughs> No już jak to brzmi, ale wiecie, o co chodzi. Ja lubię ładne rzeczy. I dobrze się czuję wśród ładnych rzeczy, więc no bardzo lubiłam pracę w Canopy. Miro mi to przypomniał i powiedział, że przecież czułaś się tam fantastycznie, ludzie byli ekstra, masz fajne znajomości tam. No może zastanów się nad tym. W międzyczasie okazało się też, że nasz famous powder no, przeżył mały kryzys i mieliśmy problem z silnikiem, a auto było niedostępne przez 4 miesiące, więc wyobraźcie sobie, że ja straciłam, właściwie zakończyłam pracę, byłam gdzieś pomiędzy odnalezieniem się, co ja właściwie mam robić. Miro również nie mógł prowadzić wycieczek, bo auto się zepsuło i trochę byliśmy w takiej no, patowej sytuacji. Przypomniało mi się wtedy, że pracując w Canopy miałam możliwość kontaktu z ludźmi, ogarniania wycieczek. Bardzo często traktowali nas jak konsjerzy, pomimo tego, że no, wcale nimi nie byliśmy, więc my pracowaliśmy tutaj nad ich fantastycznym czasem i sprawdzaliśmy, jak cudowne rzeczy mogą tutaj zrobić, bukując im wycieczki. Pomyślałam sobie, Boże, przecież mogę to wykorzystać i gdzieś tam pomóc Icelandic Roamers, no bo my możemy wynajmować auta i gdzieś tam nadal prowadzić wycieczki. I to już był taki malutki boosterek, a potem pomyślałam sobie, okej, ale przecież ja cały czas siedziałam w domu i siedziałam przed kompem, przyda mi się taki kontakt z ludźmi. I poczułam taki, to był taki mój booster i stwierdziłam, dobra, dzwonię do Hrvoja, ale wiecie, po 3 tygodniach trochę miałam wizję, na bank na mnie nie czekał. Ale okazało się, że czekał, <laughs> więc to wszystko jest meant to be. I powiedział, że okej, przyjdź w poniedziałek. I przyszłam w poniedziałek do pracy, tak się zaczęło. Pierwszy miesiąc był na maksa ekscytujący, dlatego że wiecie, to jest taki powrót, nagle tyle się dzieje, nagle już nie jesteś z dzieckiem, nagle już nie siedzisz przed kompem, każdy chce z tobą rozmawiać, jest dużo nowych osób, poznałam dużo fantastycznych ludzi tam. Team fantastyczny, jeden mój ulubiony ziomek Ron, z którym pracowałam już wcześniej i wciąż tam jest, jest superwizorem, więc myślę sobie, wow! <laughs> Moje życie wróciło. Chyba potrzebowałam tego powiewu. Zrozumiałam, że uwielbiam kontakt z ludźmi, zrozumiałam, jak bardzo lubię mówić. Ja wtedy pamiętam, że mówię do Rona, wow, brakowało mi mówić. Ja chciałam mówić do ludzi, bo wiecie, w tej pracy w social mediach, kiedy jesteś na freelancie, siedzisz na chacie, dostajesz zlecenie, robisz to zlecenie, robisz je w ciszy, bądź słuchasz muzy, ale nie masz takiego bezpośredniego kontaktu ze swoim szefem chociażby. Oddajesz pracę i lecisz dalej. Brakowało mi rozmów, brakowało mi energii innych ludzi, a zawsze ja mam taką tendencję, bardzo to lubię w sobie, że przyciągam też fajnych ludzi, więc oni są ciekawi, ja się uczę czegoś nowego. I Canopy to mi dało właśnie, więc myślę sobie, wow, to chyba jest po coś, podoba mi się. Drugi i trzeci miesiąc, bo teraz już jestem 3,5 miesiąca tam w Canopy, był już trochę bardziej taki down on earth. Stwierdziłam, że okej, dobra, podoba mi się ten świeży powiew, ale praca troszkę mi się już nudzi, <laughs> bo ja to jednak jestem kreator, ja muszę coś tworzyć, jakoś mnie to uskrzydla. Nawet jak nagrałam ten podcast, nie jestem w stanie Wam wytłumaczyć, jak bardzo naturalnie i tak cudownie czułam się udostępniając go. Miałam tak wow, już brakowało mi też tego, prawda, żeby stworzyć coś nowego i gdzieś oddać to światu. I ja może naprawdę jestem człowiek misja. <laughs> Tego nie wie nikt, ale poczułam jakiś taki świeży powiew. I powiem Wam jeszcze jedną fantastyczną historię, która bardzo mocno łączy się z tym, że powstał ten podcast. Siedzę sobie któregoś dnia w domu, słyszę ping, tam dostałam wiadomość i napisała do mnie Iria, która jest dziennikarką dla mbl.is i to jest taka gazeta najbardziej popularna tutaj na Islandii. Ona mówi, że ja jestem taką fajną, cool mamą, która tu mieszka na Islandii, robi tak dużo rzeczy i ona by chciała zrobić o mnie wywiad właśnie dla MBLIS. Ja sobie myślę, ja właśnie skończyłam robić rzeczy. W sensie ja nic nie robię. Co ja mam jej powiedzieć? Że ja mam przerwę od robienia rzeczy, że ja <laughs> nie wiem, o czym ja mam opowiadać. I ja mówię do niej, że ja no właśnie mam taki moment, taki przecinek właściwie i że staram się odnaleźć siebie na nowo. I rozmawiałyśmy chwilę. Ona jakoś poczuła, że mimo wszystko bardzo chciałabym, żebym wzięła udział w tym wywiadzie. Ja mówię, dobra, no to let's do it. Wysłała mi pytania, ja zaczęłam odpowiadać na te pytania i tych pytań jest bardzo dużo. Ten wywiad jeszcze nie został opublikowany, będzie wkrótce i będzie po islandzku, więc to też bardzo ciekawe, chociaż odpowiadałam w języku angielskim. I tam było tak dużo pytań dotyczących mnie, kim jestem, co robiłam do tej pory, jak się zaręczyłam z Miro nawet, to było dla niej bardzo ciekawe, co robię na Islandii, dlaczego z Polski, no kupa pytań.
I ja sobie napisałam ten taki, powiedzmy, życiorys ostatnich kilku moich lat i naszło mnie taki moment refleksji. A Miro siedział wtedy ze mną i dlaczego on jest zawsze wtedy w pobliżu, prawda? Żeby powiedzieć mi jakąś mądrość <laughs> chyba. Naprawdę, Miro to jest człowiek zen. Kocham go za to, my jesteśmy yin i yang i uzupełniamy się. Ja jestem ta ekstrawertyczna, on jest ten introwertyczny, ja jestem właśnie ten kreator szalony, jakiś gdzieś w przestworzach, a on jest bardzo na ziemi i taki, no z tą taką właśnie swoją mądrością, jak powie, to w punkt. Kocham to. No i Miro tam siedzi obok mnie i ja mówię, Miro, przecież ja jestem super. Jak ja o tym czytam, o tym wszystkim, co się wydarzyło, to ja jestem super. Ja chyba o tym zapomniałam. I on mówi do mnie, no tak Maja, przecież ty masz to wszystko, że ty po prostu się chyba gdzieś zagubiłaś. I ja sobie tak naprawdę tak mnie oświeciło i mówię, jejku, ja chyba muszę o tym opowiedzieć. W międzyczasie oczywiście ta moja przyjaciółka, która powiedziała, że lubi mnie słuchać i to tak wszystko do kupy. Niedługo się zastanawiając, chwyciłam za telefon, nagrałam wiadomość do Mary i mówię, Mary, ja muszę nagrać podcast, ja nagrywam podcast, ty mnie znasz dobrze. Ja jej powiedziałam, co ja chcę opowiedzieć, o czym ja chcę opowiedzieć. Chciałam, żeby to było spójne z moim lifestylem. Powiedziałam, jakie kolory kocham. Jakby, no stworzyłam to wszystko w moment, wysłałam do niej, a ona mówi, biorę. I zrobiła w jeden dzień fantastyczną rzecz, właśnie ten piękny znaczek pocztowy. I ja mówię, meant to be, meant to be jak wszystko. I słuchajcie, jeśli jeszcze nie znacie Mary, to koniecznie na Instagramie Mary Zaleska, to jest najlepszy ilustrator, jakiego znam. Kocham ją, kocham tę dziewczynę. Mam nadzieję, że będzie słuchać tego podcastu i że to usłyszy i że również te inne 500 osób, ostatnio usłyszało 500, więc może znowu tyle samo usłyszy o niej i gdzieś tam spróbuje ją odszukać. No, cudowny człowiek. Jakby tego było mało, w międzyczasie usłyszałam fantastyczną przypowieść. Potrzebowałam jej usłyszeć, no bo wiecie, zmieniłam pracę, niekoniecznie na tą, którą chciałam, zastanawiałam się, o Boże, w którą stronę ja w ogóle zmierzam, co to jest, co ja robię, kim ja jestem, wiecie, znowu be or not to be. <laughs> No ale trochę tak było i pewnego dnia ktoś mi opowiedział taką historię, słuchajcie. Był sobie król, on miał gdzieś tam oczywiście swoją świtę i wśród tych ludzi był doktor. Doktor towarzyszył mu zawsze, podczas każdej podróży, polowania, polowania szczególnie. No i pewnego dnia, kiedy wybrali się na polowanie, król skaleczył się w rękę. No i ten doktor opatrzył ranę, wszystko wyglądało w miarę okej i król pyta, no ale to już będzie dobrze, tak? Wszystko będzie okej z tym palcem. I doktor odpowiada, dobrze, źle, kto to wie. Wszyscy wrócili do zamku. Za kilka dni okazuje się, że w tę ranę wdała się infekcja, no i palec wygląda nie za dobrze. Więc doktor zmieniał opatrunki, dbał o te rany i król tak, o matko, ale to będzie dobrze, czy będzie źle, co będzie z tym palcem? I doktor odpowiada, dobrze, źle, kto to wie.
No król był trochę poddenerwowany. <laughs> Kolejnego dnia, kiedy okazało się, że no jest coraz gorzej i ten palec niesamowicie boli, okazało się, że trzeba go amputować, no i on stracił palec, no niesamowicie wkurzył się na tego doktora i wtrącił go do lochu. Sam po niedługim czasie udał się na kolejne polowanie ze swoją świtą, ale został napadnięty przez jakichś dzikusów i no wszyscy zginęli poza królem. I ten król dla tego plemienia był taki nieskazitelny, dlatego wierzyli mocno, że muszą złożyć takiego nieskazitelnego króla w ofierze. Został zabrany do plemienia, już są przygotowani do tego całego ceremoniału i oprawiają go tam, przystrajają w kwiatki, listki i widzą, że król nie ma palca. O Boże, król nie jest nieskazitelny. Co oni mają teraz zrobić? Nie mogą go ani zabić już teraz, ani złożyć w ofierze. Wygnali go. Słuchajcie, ten król wrócił do swojego królestwa, do swojego zamku. Poszedł do tego lochu, do doktora i zaczął strasznie płakać. Mówi: Boże, co ja zrobiłem, że wtrąciłem Cię do lochu, jest mi z tym tak źle i w ogóle byłem taki najgorszy, a teraz odzyskałem to życie i że chciałbym inaczej, chciałbym Cię bardzo przeprosić. I ten doktor mówi do niego: nie no, nic się nie stało, tak naprawdę to jestem Tobie wdzięczny. I ten król odpowiada: ale za co ty jesteś mi wdzięczny? No widzisz, dzięki temu, że wtrąciłeś mnie do lochu, ja żyję. Cała twoja świta zginęła, a ja żyję. I to jest koniec tej historii. I słuchajcie, być może to brzmi banalnie dla Was, ale ja sobie pomyślałam, no właśnie tak trochę było też ze mną. <laughs> Byłam takim trochę niedowiarkiem i zastanawiałam się, kurde, nie, co to będzie? Czy to będzie dobrze, czy to będzie źle, czy to jest dobra decyzja, w którą stronę ja idę, czemu tak, czemu owak. Czasami ten wybór, który wydaje nam się pozornie zły, okazuje się zbawiennym. Tam jest jakiś ukryty plan i to jest niesamowite. I wiecie, pomimo tego, że teraz ja ciągle nie wiem, <laughs> ja ciągle nie dostałam odpowiedzi, ja ciągle nie wiem, w jakim ja kierunku idę, czy ja nadal będę tworzyć, no stworzyłam ten podcast, to na pewno, ale no ja chciałabym więcej, chciałabym robić to, co kocham, chciałabym fotografować, chciałabym podróżować, chciałabym robić filmy, no ale nie wszystko naraz. Może teraz mam się czegoś nauczyć, może to jest jakaś nowa forma dla mnie, jakiś naprawdę fajny przystanek. No i teraz chłonę to i zamiast denerwować się na to, jak do tej pory, tak po prostu stwierdziłam odpuścić i w ogóle <laughs> nauczyłam się, że odpuszczając najlepiej na tym wychodzę. Wrócę jeszcze na bank do Canopy by Hilton, bo to jest mega intrygujące miejsce i również ludzie, których tam poznałam, przynoszą przepiękne historie, a ja z tych historii wyciągam wnioski, więc Wam o tym opowiem. Jest jeszcze mnóstwo tematów, którymi chciałabym się dzielić. Dostałam od Was całą masę pięknych wiadomości. Niektóre były smutne, niektóre były wesołe, wszystkie były cudowne. Dzielicie się swoimi przemyśleniami albo mówicie mi, że jesteście w tym samym miejscu, albo że też przebyliście taką drogę.
Albo opowiadacie mi jakąś taką historię nawet sercową, która się przytrafiła, ale że też możecie jakby skonfrontować to z tym, o czym ja opowiadam i z uczuciami, które przeżywałam, bo dotykały też Was. I niezmiernie Wam za to dziękuję. Tematów w głowie mam mnóstwo. Historii, które mi się przytrafiły w trakcie metamorfozy, która wciąż trwa, również jest co niemiara, więc słyszymy się. Staram się, mam nadzieję, że uda się słyszeć się z Wami co tydzień. Bardzo chętnie chciałabym to robić w trakcie podróży, no ale również kiedy wrócę do domu z podróży, prosto z podróży. Chciałabym Wam pokazywać w międzyczasie piękne miejsca. Mam taką wizję, że chciałabym, żeby ten podcast łączył się też z obrazem, ale nie łączył się w taki sposób, że ja nagrywam podcast, a Wy oglądacie moją facjatę, bo jakoś nie czuję tego. Dlatego na przykład wjeżdża taka nowa forma i podcast będzie na YouTubie. Stworzyłyśmy z Mary, Mary oczywiście stworzyła na moją prośbę, przepiękny loop, to jest takie wychodzące słońce zza gór, czyli to, co ja czuję. Jest przepiękny i jest bardzo hipnotyzujący, więc pomyślałam, że no pięknie jest na to patrzeć, słuchając mnie. Jakoś tworzy to jedną piękną całość i jedność. Poczułam to, stworzyłyśmy, jest przepiękne, ale chciałabym Wam też pokazać na przykład Kanopi, bo tam pracuję, czy to Hveragerði i Greenhouse, gdzie powstał pierwszy podcast. Więc zastanawiam się jeszcze nad nową formą, czy na przykład nie podpiąć pod to jakiegoś mojego bloga, nie pokazać miejsc, żeby można było połączyć to z odcinkami, coś takiego też unikatowego, żeby się nie powtarzało, żeby było fajne i żeby jakby było bardzo moje i pokazywało taką formę, którą ja kocham i czuję. Więc na pewno gdzieś tam jeszcze w międzyczasie się też pojawi. Dzięki temu nie zatracę się jedynie w podcastowaniu i pracy, ale również będę mogła kreować coś ładnego, robić zdjęcia czy filmy, więc na pewno będę się z Wami dzielić. Mój Instagram Live Pastel Life, Maja Maj, pewnie jak wpiszecie i tak się pokaże. Ja wiem, <laughs> że większość osób, które słucha tego podcastu, to właśnie ludzie, którzy do tej pory obserwowali mnie na Instagramie i na początku zastanawiałam się, okej, no ale jak tu przyjdzie ktoś nowy, a ja mam jakieś takie przemyślenia, które można skojarzyć z moimi wcześniejszymi działaniami na Instagramie, to jak ten ktoś będzie się czuł, ale z drugiej strony, no właśnie, będzie mógł kliknąć, zobaczyć skąd jestem, co robię, miejsca, o których mówię i opowiadam, też również zobaczyć na własne oczy, zobaczyć, czym się zachwycam, czego się nauczyłam. No także pracuję nad tym i mam nadzieję, że słychać, ale jestem bardzo natchniona. Bardzo jestem natchniona. I nawet fakt, że musiałam przerwać ten podcast kilkakrotnie i pewnie usłyszycie te momenty, bo tam była pauza, zupełnie mi nie przeszkadzają, czuję się naturalnie i wydaje mi się, że w takiej formie, czyli dokładnie po prostu takiej majowej, jak ja jestem <laughs> na co dzień, Jest najfajniej. W kolejnym odcinku opowiem Wam, jak to się stało, że dostałam mandat na 200 tysięcy islandzkich koron, czyli 6250 zł. To w dodatku w tym naprawdę ciężkim dla mnie czasie. Także <laughs> historie majowe dopiero się rozpoczynają. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam cudownego dnia, popołudnia i wieczora. Słyszymy się niebawem. Buziaki.